Mamy już wszystkie składniki. Będę teraz wyrabiał ciasto na dwa chleby na zakwasie żytnim. Trochę to potrwa. Trzeba wszystko dokładnie wymieszać. Ciasta wystarczy na dwie foremki. Chleb będzie z ziarnami. Dałem słonecznik, siemię lniane oraz pestki dyni. Ciasto powinno być gęste, powinno odchodzić od dłoni. Już się powoli robi. Ściągnę teraz z dłoni ciasto przylepione. Konsystencja jest dobra, tylko jeszcze trzeba to ciasto wyrobić.
Ściągniemy ciasto. Dobrze. Damy troszkę mąki. Obsypiemy. I włożę do rozgrzanego piekarnika na 50 stopni, aby ciasto dobrze wyrosło. Później będzie podzielone na dwie części, włożone do foremek. Znowu poczekam, aż wyrośnie i po wyrośnięciu będziemy piekli. Ciasto pięknie wyrosło. Teraz je podzielimy na dwie foremki. Foremki mam trochę niejednakowe, ale to sobie poradzimy jakoś w inny sposób. Zważymy całość.
Podzielimy to proporcjonalnie do wielkości foremek. Dobrze. Ta część jest mniejsza. To ją damy do mniejszej foremki. Ładnie ciasto wypełnia nam foremkę. I jeden chlebuś już prawie gotowy do włożenia. Teraz jeszcze drugi. Musimy rozciągnąć, tak żeby pasowało. Trochę dłuższe, żeby wypełniło boki. Tak. I będzie. Teraz włożę do piekarnika znowu lekko nagrzanego. Ciasto musi wyrosnąć ponad krawędzie foremek i wtedy załączę pieczenie.